Siemaneczko, witam z tej strony Donald Games. A tu kolejny odcinek z Geometry Dash. Widzowie, tak, postanowiłem, o, <laughs> jak postanowiłem sobie tutaj nagrać, no, odcinek, drugi odcinek z Geometry Dash. Bo kurczę, wróciłem ze szkoły dopiero i mówię, dobra, nagram. Więc dobra, przeszliśmy to i to, a dzisiaj pora przejść por to i to. Co dwa levele będziemy szli, co wy na to? Jak wam się podoba seria i no to piszcie w komentarzu, jak chcecie więcej. Nieważne, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. Sobie to dajcie teraz łapkę w górę, żeby... O, tak, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, a subskrypcję, jak dacie jedną subskrypcję, chociaż jak będzie jakaś, jak będzie parę subskrypcji, słuchajcie, każda subskrypcja e, po prostu mnie zachęca do dalszego działania tego kanału, więc pamiętajcie. Dobrze, że tam nie klikłem, bo tam to bym już umarł, bo byłoby tak szybko. Cyk, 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 cyk. O kurde, musiałem ściszyć grę, bo za głośno umarłem. Pyk, pyk. O kurde. Jest to naprawdę ja taki banalny? Ja taki głupi jestem w tej grze? No, no, no klikłem! Ale tutaj trochę ścina F P S jakieś słabe. W tej grze są F P S-y. <laughs> No nie no. No! Ja będę tak klnął oczywiście. Pamiętajcie, nie, jak będzie jakiś komentarz z przekleństwem, to ja po prostu go disuję. Po prostu go disuję. A, i też zachęcam na, paść na kanał Mati zero dwa podłąka kropka p l. Muszę sprawdzić, ale wam napiszę komentarz w sumie. Więc się spodziewajcie, że bo fajne naprawdę odcinki robi, zarąbiste z Fortnite'a. <laughs> Tak co poradzę, Fortnite jest fajny. Tak, ja gram nawet na konsoli. Niestety gram. Wy mówicie, nie, panie Fortnite jest słaby, co wy macie? Co wy macie od tego Fortnite'a? Otóż nie, Fortnite jest zarąbistą grą, więc tam możecie mieć po prostu jak wam się nudzi, na przykład Minecraft, czasami się już też nudzi. Na konsolę oczywiście, bo ja będę miał laptopa, no może na urodziny po prostu rodziców.
Więc jak się będą takie odcinki ponad jeszcze miesiąc czasu, takie jakie widzicie, niestety. A jak na prezent dostanę nowy laptop, to kurde, kurde, nagrywam z laptopa. O, dostaliśmy nowego skina. Więc spodziewajcie się. Dobra. Lecimy level trzy out. Dlaczego ta gra musi się tak ścinać? Nie wiem, może na nagrywarce nie ścina, ale tutaj to chyba musi ścinać. Ja nie wiem, jak to możliwe. Dobra, pyk, cyk, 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 cyk. A, jak dobijecie sto subskrypcji, to ja pokażę, to będzie podziękowanie, a później nagram film z kamerką, jakąś grę z kamerką, więc możecie zobaczyć moją kamerkę, ale jak dopiero wbijecie oczywiście sto subskrypcji, więc się spodziewajcie tej gry. Wow. O kurde! O pięćdziesiąt procent, to tak, to tak krótko to trwa? To krótko trwa. What? Okej, let's go. Ja nie wiem, czy w ogóle w niepełnej wersji jest tylko ten pasek, że nam pokazuje, ile jeszcze zostało. A w tej całej, bo ja oczywiście zainstalowałem przez neta pełną wersję, bo tak to bym musiał płacić, a no, ja nie chcę płacić. Pyk, okej, let's go. Pyk, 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 pyk. Jak chcecie, żebym się trochę przytął, to piszcie w komentarzu, to na pewno to, to zrobię filmy, gdzie będę mniej gadał. Kurde, co mi się w głowę zrobił? Okej, jest łatwo, jest okej, jest okej. To powinno być koniec. Bo tam, to tam jak się kończy, to tam jest krótko. To tak to powinien być już koniec. Chyba już będzie koniec. Jest, dobra! Mamy kolejny skina, mamy kolejnego skina. Dobra. Jak się wam się film spodobał, no to dajcie łapkę w górę. Czekajcie, bo tutaj próbuję wchodzić to, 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 to coś, że mi pozwala po prostu widzieć. Auto, auto ready. No, trudno. Dobra, to ja się z wami żegnam i, i dopiero to w YouTubie zobaczycie zaraz, więc do zobaczenia.